Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy. Jestem ciekaw, jak te nioski, znaczy nioski, jeszcze nie niosą, ale jak te kurki. No spokojnie, spokojnie, spokojnie. Kogucik tam jest, jeden, drugi, nic się nie stało, trzeci też żyje. Także najważniejsze. No dobra. Kurki, wyłazimy, wyłazimy. No, sobie wyjdą ładnie. Dzisiaj będzie cieplutko, jak i jutro, także niech korzystają z pogody. Zobaczymy, ile zjadły. A, niedużo. Wodę pewnie też będę musiał napełnić. I chcę już, bo powoli się robi ciepło. Także myślę, że tak od 1 maja chciałbym, żeby na wybiegu była woda. Patrzcie, jak trawka ładnie poszła. Teraz widać, nie? Chociaż tutaj coś widzę, że nie poszła. Na tej górce, tam szczególnie, bo tam jest dużo słońca. W sumie cały dzień, a tam jest dopiero jak pójdzie tutaj słońce, a tu jest, wiecie, jednak tutaj jest prawie cały dzień. No ale dobra. Kiedyś tam odbije ta trawka, prędzej czy później. No chodźcie kurki, chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Kurczę, ale fajnie jakby kwoka przyjęła te małe z góry, nie? By sobie chodziły. A tak to tylko ma 2, by miała tak to kurczę 13. Tam mam 11 plus te 2. Kurka, nie wchodź tam. No dobra, jeszcze seramy. I idziemy gęsi otworzyć. Powiem wam, że przeglądałem te siatki, pastuchy takie dla owiec. I się zastanawiam, dla owiec, no w zasadzie też są pastuchy dla kur, dla gęsi, dla kaczek. To są jednakowe dla gęsi, kaczek i kur, tylko dla owiec są inne, mają większe oczka. I chcę sobie rozplanować, no bo w zasadzie co, no dla gęsi by była dobra taka jak dla owiec. Przecież te gęsi jak zaraz będą takie duże, że one nie przejdą przez żadne tam oczka. Czy te oczka są 15 cm, coś takiego, czy no i chudsze takie. 15 na chyba tam 5 czy coś. Będę musiał pomierzyć, sobie to rozplanować tak na prawdziwym projekcie. Chodźcie, cip, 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 cip. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. No jedna poszła, ale... Taś, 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 taś. Gąski, taś, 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 taś. Taś, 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 taś. No chodźcie, taś, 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 taś. No kurczę, teraz mi nie pójdą. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś.
Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Dobra. Udało mi się. Taś, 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 taś. Chodźcie, gąski. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. No, chodźcie, chodźcie. Merci. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. No, chodźcie. Dobra. Udało się. Jeszcze Merci. Merci, chodź do mnie. Chodź. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Piszecie, że teraz co chwilę mówię, że nie wolno do Nilsona. Ale wiecie, on musi wiedzieć, co wolno, co nie wolno, bo no, Niluś jest kochany, Niluś wie co i jak, ale on czasami podchodzi do gęsi i wiecie, tam je tak wącha, oblizuje się, ślini już i on generalnie nic nie zrobi, ale trzeba go uczyć, że nie może, no a to jest komenda, że nie wolno na to, że nie może, tak? Także wydaje mi się, że dobrze robię, że uczę psa tego, co powinien wiedzieć, tak? Więc nie wiem, o co tam dokładnie chodzi. No ale dobra. Także tutaj kurki wszystko ok, niech rosną i czekamy w sumie na jajka. Pszenicy teraz mamy dużo od widza, jeden worek. Tutaj mam jeszcze dwa, trzy, no także pszenicy mamy, paszę muszę tylko kupić. Chodź Merci, Merci. Czuję chyba psa od tego worka, od widza. <laughs> No dobra. Gąski sobie łażą. No i co zapomniałem wam powiedzieć, że te pastuchy przeglądałem i się zastanawiam nad kupnem czy dla owiec, czy dla kur, bo jednak ten dla kur ma mniejsze oczka i jest o wiele droższy. No i tak się zastanawiam, będę musiał pomierzyć, no wiadomo, ten dla kur jest bardziej mocniejszy na pewno, no bo ma mniejsze oczka, częściej i tak dalej. No ale muszę zobaczyć, bo może faktycznie trzeba wydać raz a porządnie tą sumę na ten pastuch dla kur i wtedy on mi się przyda nawet i wiecie, jak gąski będą na luźno, to sobie wezmę, nie wiem, silki w ten pastuch, no cokolwiek, nie? O to mi chodzi. Już dla kur to będzie dla kur, a nie dla owiec jednak. <laughs> Gąski się przestraszyły, zaraz muszę im nasypać tutaj tego, ale wezmę chyba im z gęśnika tą doniczkę, bo jej nie rozwalą. No, więc my widzimy się u kurczaczków. No dobrze, więc witam was u kurczaczków. Z rana oczywiście wymieniłem im wodę, dosypałem jedzonka, te jajecznicy coś nie ruszają. No w sumie się nie dziwię, bo już tutaj coś zachodzi. Także bierzemy to precz. No i zobaczymy, jak kurczaczki tutaj żyją pod tą sztuczną kwoką. No wszystkie ładnie żyją, rosną.
Jakie ładne szkraby. Ojeju. Jakie takie kolorowe w ogóle buźki mają takie. Fajne, podobają mi się, jak nie wiem. Tylko widzę, że tam jeden ma problem. Właśnie ten, co już miałem taki problem. Z rozkraczaniem się. Chyba ten. Zobaczymy. Coś ma problem z nóżką, nie? O, widzicie? Coś ma problem z nóżką. Także trzeba mu to zawiązać. Jakby prawo miał nie tyle, że mu się rozjeżdżają. Coś dziwnie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, powiem wam. Ale będę go obserwował, dzisiaj zaobserwuję. No co? Patrzcie, zobaczymy takie sztuczne dziobanie kwoki. I to już zaraz dziobią w tym samym miejscu. <laughs> Ja. Oj, fajne, fajne. Weźmiemy jednego, żeby mieć pewność, że zamoczymy mu dzióbek. No, napij się, napij się. Napij się. Napij się. No dobrze. Wiecie, żeby mieć pewność, że na pewno piją, weźmiemy tego tak wyrywkowo. No, napił się ładnie. Wiecie, weźmiemy i napijemy je i tyle. I będę mieć pewność, że na pewno piją. Mam podłączony tutaj, zaraz wam pokażę, że ta płyta, o, włącza się i wyłącza, jak widzicie. O, widzicie? A to jest za sprawą, właśnie pokażę wam czego. To jest za sprawą tego, że tutaj normalnie jest to podłączone w to. A to jest coś takiego. O, i tu można nastawić, że na przykład na siódemkę to będzie, wiecie, się włączał i wyłączał tak mega szybko, a na jedynkę to będzie minimalnie i będzie na przykład się włączy, wyłączy, włączy, wyłączy. I będzie jakby mniej ciepła przez to. Także to jest też jakieś ograniczenie energii, prądu, więc też fajnie. No i też można, wiecie, korygować jakby, w sensie, no, regulować temperaturę. Także tak to właśnie zrobiłem. Nie wiem, za parę dni im zmienię na piątkę i tak dalej. No dobrze, moi drodzy, więc my widzimy się u kurek. No więc witam was o godzinie 18, jakoś zaraz będzie 18. Zobaczymy, jak kurki, czy chodzą sobie. Chodzą, chodzą.
Może nie trzymają się jakoś... Może nie wychodzą jakoś daleko, ale wychodzą. Tam jest jedna, tu druga. Także są. No dobrze i tam jest jeden kogucik. O. Ten biały, zaraz znajdziemy sobie białego. Tu jest ten stary. Ale powiem wam, że te brązowe tylko wyszły. Brązowe, a białe nie wychodzą chyba. I te jarzębiate. No i tu są te białe. Zobaczymy, czy kogucik tu gdzieś jest. Tutaj nie ma, nie ma. No gdzie jest kogucik? Tam go nie ma. Czy wyszedł? Nie, wyszedł. Dobra. Tutaj jest kogucik jeden, tu drugi, a tam trzeci. No, więc wszystkie koguciki są. Jak na razie nie widać, żeby były jakieś bójki i tak dalej. Więc dobrze. No zobaczymy, jak dzisiaj na grzędach będą siedzieć, czy nie. Jak na razie to, wiecie, siedzą tylko. No ale na grzędach może dzisiaj już wejdą. Także tak to wygląda. No i jeszcze polecimy sobie do pisklaków, zobaczyć co i tam, co i jak u nich. No i widzimy się u nich już. No dobrze, moi drodzy, więc jesteśmy u kurczaczków. Zobaczymy, co tam u nich. Trzeba im dać jedzonko, wodę wymienić. No dalej, otwieraj się. Dobra. Zobaczymy, co tam. Cały czas obserwuję tego, wiecie, jednego, co miał problem z nóżką. Ma pewnie nadal. Wszystkie są? Wszystkie chyba są. Tak. 11. Dobrze. No ale fajne takie. Fajne takie, no. Fajne, fajne. Fajne, no. <laughs> Jakie fajne, dobra. Więc ja wymieniam wodę. Tak to tutaj wygląda. No już niedługo, znaczy no niedługo, no jeszcze trochę, ale będzie fajnie wziąć na dwór. O, te mają właśnie... O, można rozróżnić po włoskach na nogach. Bo chyba... O, te araukany nie mają włosków tutaj na nogach. A marans mają. O, widzicie? Wiem, że o, tu teraz widać. Także tak to wygląda. Ja daję im jedzonko, wodę i widzimy się za chwileczkę. No dobrze, moi drodzy, więc witam was tutaj u kurek. Dzisiaj zbytnio nie nagrywałem, dlatego że... Znaczy nagrywać nagrywałem, ale zbytnio mnie tutaj nie było. W sumie nie wiem dlaczego. Tak, jakoś nie miałem chęci do nagrywania i po prostu nie nagrałem. A co to tam jest? Patrzcie. Co to jest? Zaraz zobaczymy, co to jest. Jest to jajko chyba zniesione i chyba dwa jajka za jednym razem, czy coś takiego. Zaraz zobaczymy.
Co to jest, kurde? Dwa jajka za jednym zniesieniem. Ja... No niedobrze. To chyba świadczy o słabej skorupce i być może kury noszą takie jajka. No niedobrze, niedobrze. No na szczęście są dwa kurczaczki, tyle dobrego się bałem, że nie będzie i włożyłem jajko od Silek do seram, żeby może, wiecie, coś jej się przypomniało o jajkach. Co to w ogóle jest, żeby zaczęła nosić. No, trawka ładnie odbija, zaraz sobie jeszcze ją podleję. Nioski już są zamknięte w gęśniku, ale pójdziemy jeszcze do nich, bo światło się pali. Zaraz im gaśnie chyba to światło. Także ja zaraz podleję tutaj ten i jeszcze muszę im wziąć coś do jedzenia, muszę im wziąć. Wezmę w tym im tutaj uszykuję coś do jedzonka. No i trzeba zamknąć kurki. Tutaj te białe widzę ładnie sobie stoją. Szukamy tego, poszukamy kogucika. Kogutów dwóch. Gdzie są te koguty? Ojej, oj, koguciki, koguciki, koguciki. Tu jest jeden, o proszę. I drugi gdzie jest? I tu jest drugi, o. Dobra. Także są dwa koguty. Tyle chciałem wiedzieć. Wodę jutro im uzupełnimy. Do jedzenia zaraz im coś wsypię. Także tak to wygląda. No co, kogucik, ty się mnie boisz, nie? Ty się mnie boisz. No, dobra. Ale trzeba go przyzwyczajać, żeby jednak miał... żeby jednak zdobył zaufanie do mnie. No. I tak to wygląda właśnie. Więc ja napełniam jedzonko i widzimy się za chwileczkę. Mam tutaj jedzonko dla gęsi. Coraz więcej im wprowadzam pszenicy. A tutaj w ogóle... Aha, podlewanie było włączone chyba. Tylko coś nie zadziałało, widzę. No i gąską, ale one rosną. Patrzcie, jakie one już duże są. Masakra. Masakra, oczywiście dobrze, że tak rosną. Niech rosną ładnie. Tą żarówkę, patrzcie, już muszę im wyżej dać. Bo normalnie to już... Ojej, no dobra. Także dam im tutaj jedzonko i tutaj, żeby nie rozwaliły. Doleję im wody. Podwieszę żarówkę może i widzimy się za chwileczkę. Ok, jedzonko już wsypane, także jest, jak widzicie. Tutaj jest też. Wodę wlałem im. No i ładnie, gąski niech rosną. A, żarówki jeszcze nie podwiesiłem. Ale to już jutro im podwieszę na spokojnie, jak je wypuszczę. Także gąski do jutra. Widzimy się jutro. No okej. I biorę teraz to ze sobą i to wezmę. Także te dwa wiaderka wezmę. Gąski niech tutaj śpią, idą spać. O, tam jeszcze to jajko leży.
Kurczę, no słabo, coś musi być. Jak mieliście taką sytuację, to dajcie znać, co może być. Coś w diecie musi być nie tak, zapewne, bo w sumie może i taka też sytuacja jest u seramy. Się zastanawiam, czy nie lepiej przenieść te seramy i silki na tą dietę niosek, czyli tą paszę, tą co mam tutaj i to ziarno zwykłe. Znaczy no ziarno mają, ale na tą paszę czy ich nie przenieść, się zastanawiam. Dajcie znać w komentarzu, czy jest to lepszy pomysł. Wydaje mi się, że lepszy. No dobra, więc tak tu zostawiamy to. Silkom dosypałem jedzonka. Teraz muszę zaglądać częściej, żeby się nie bały. Także mają do pełna, jutro rano im wodę dam. Mają jeszcze wodę, ale chcę, wiecie, żeby rano już żeby było bardziej pusto i im wyczyścić i dolać. No okej, więc tak to wygląda. Ja jeszcze się zabieram za co ja się zabieram? Za podlanie trawnika u silek i nakarmienie piesków. No i jeszcze trzeba zamknąć seramy, także zamkniemy sobie. No i wszystko mi się wydaje. No i co, pamiętajcie moi drodzy, łapka w górę, miły komentarz, subskrypcja kanału, w opisie macie linka do Instagrama, Facebooka oraz Patronite'a, także zapraszam. No, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Cześć.